Po wielu latach opóźnień w końcu nadszedł ten moment. W czwartek, szesnastego stycznia o godzinie ósmej trzy czasu polskiego wystartowała nowa potężna rakieta od Blue Origin o nazwie New Glenn. Po około trzynastu minutach lotu drugi stopień rakiety osiągnął orbitę okołoziemską, realizując tym samym główny cel swojego pierwszego lotu. Szczęścia zabrakło natomiast pierwszemu stopniowi rakiety, którego celem miał być powrót na Ziemię i miękkie lądowanie na oceanicznej barce. Choć booster odpalił prawidłowo swoje trzy silniki hamujące, to w dalszej fazie lotu łączność z pojazdem została zerwana. Nawet jeżeli booster nie zdołał trafić w planowane miejsce lądowania, to nie jest to powód do zmartwień. Blue Origin od początku zapowiadała ten cel jako drugorzędny. Udany debiut dziewięćdziesięcioośmiometrowej rakiety New Glenn to zapowiedź przyszłej konkurencji dla SpaceX. Nowy pojazd od Blue Origin ma już swoich pierwszych klientów z sektora rządowego i prywatnego. W przyszłości New Glenn ma wziąć również udział w budowie nowej megakonstelacji satelitów na wzór Starlinków. Projekt Kuiper to kolejne pole do rywalizacji pomiędzy Blue Origin i SpaceX. A więcej kosmicznych ciekawostek odnajdziecie niezmiennie na profilu Oko na Gwiazdy.